Witam serdecznie, Territorial kropka I O. Dzisiaj zagramy sobie na mapie Halo. Jest to taka sympatyczna, raczej jedna z mniejszych map z gorszymi dostępami, jeśli chodzi o y, ewentualne atakowanie się nawzajem. Tutaj mamy dosyć ograniczone możliwości. Zaczniemy sobie może tutaj, y, bardziej na północnym wschodzie tej mapy. Wydaje mi się, że jest to sympatyczne miejsce. I zobaczymy, jak nam pójdzie. Jak na chwilę obecną jest osiemnaście osób w lobby, ale niedługo to zacznie oczywiście spadać. Nie rozumiem tylko, dlaczego tutaj sobie gracz zachciał, stwierdził, że to jest dobre miejsce do rozpoczęcia rozgrywki. Ale okej, zostawmy to jemu i rozwijajmy się nadal. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na pewno chcemy, y, chcemy zostawić jak najmniej y, terenu właśnie temu graczowi tutaj z tyłu, więc będziemy dążyć do tego, żeby ograniczyć jemu możliwości ekspansji. I tutaj oczywiście będziemy mieć taki mini krater, który też możemy wykorzystać sobie później. Nie musimy teraz atakować w tym kierunku. I po prostu sobie atakujemy w każdą stronę, którą widzimy, że botów, boty nie mają swoich jednostek. Ok. Ciebie teraz delikatnie uszkodzimy, bo masz bardzo dużo jednostek, a nie chcemy też, żeby zbyt duży bot miał z nami granicę. Bo to też będzie na pewno problem później. Wyczyścimy cię od razu. Teraz możemy się rozwijać już dalej. Z Izraelem oczywiście sojusz nam przyda. Naturalnie. I mamy koronę, więc jest super. Z tobą może sojusz, z tobą może sojusz. Ok. I po prostu sobie czekamy. Czekamy na nowe możliwości, które będziemy tutaj może mieli, może nie. Zobaczymy. Ok. Wydaje mi się, że teraz jest dobry moment na to, żeby po prostu odczekać. Teraz zostawimy sobie tej, oj, ty to jesteś, ty nie jesteś botem niestety. Nie jest jakiś duży problem. Lecimy sobie dalej. Ok. Atakujmy w tą stronę może. Będziesz miał ochotę.
Ciebie mogę zaatakować, bo ty jesteś też botem, widzę. Więc sympatycznie. To mam sojusz. Eda. Kim jest Eda? <laughs> Okej. Ciekawie, ciekawie. Tego się nie spodziewałem. E, kim jesteś ty? Nie wiem, ale ciebie zaatakuję na pewno. Teraz tak, kogo byśmy mogli tu zaatakować? Na pewno byśmy mogli zaatakować ciebie. E, ty masz dosyć mało, dosyć mało terenu masz. Z kolei później wydaje mi się, że ty byś był dobrą opcją. Ładnie. Teraz możemy cię schrupać. I może korona by nam się z tego zrobiła? Może, może, może tak. Więc atakujmy dalej. I poczekajmy może teraz. Teraz musimy poczekać, musimy się zastanowić. Może byśmy tutaj koronę zaatakowali. Znaczy koronę, która już korony nie ma w zasadzie. Izrael nas atakuje. Okej. Izrael to nie było dobre. Izraelu to nie było dobre na pewno. I kto nas teraz atakuje? Czy nas ktoś teraz atakuje? Nas teraz nikt nie atakuje, więc sobie zaatakujemy Izrael i odbierzemy po prostu to, co nasze. Super. Wydaje mi się, że najlepszą opcją będzie może tego Qwerty zaatakować? Tak, wydaje mi się, że ten Qwerty będzie najlepszą opcją do zaatakowania, bo on nie powinien być na naszym terenie w ogóle. Zaatakujemy go jeszcze raz i będziemy go atakować do momentu, aż po prostu odpuści z naszego terenu. Kto mnie zaatakował? Czemu mnie atakujesz? Przyjacielu? Przyjacielu mój drogi, czemu mnie atakujesz? Czemu mnie atakujesz? Tego nie wiem. Ale wiem na pewno jedno, że atakowanie mnie tobie się nie przyda. Bo ja zaatakuję ciebie. I to zaatakuję cię mocno. Żebyś nie mógł mnie zepchnąć, po prostu jeszcze mocniej cię zaatakuję. Aha. Będziesz chciał mnie zepchnąć, okej, fajnie. Więc zaatakujemy teraz ciebie. Okej. Okay.
No, naatakowałeś się już? Naatakowałeś się, starczy ci. Teraz zaatakujemy ciebie. Super. Też atakuj. Super. I będziemy cię atakować. Masz za dużo jednostek i za dużo miejsca masz definitywnie. Definitywnie cię za dużo tutaj. No, atakuj. Nie, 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 nie damy ci się zepchnąć. Definitywnie ci się nie damy zepchnąć. I weźmiemy sobie tą wysepkę tutaj, kawałeczek. I oczywiście to sobie weźmiemy. I będziemy cię atakować po prostu. Za jakiś czas delikatnie będziemy cię szturchać. Ty nas atakujesz, my cię atakujemy. Tutaj cię zaatakujemy może. Wtedy ze środka znikniesz właściwie zupełnie. Znowu cię zaatakujemy. Znowu cię zaatakujemy. Super. To sobie odbierzemy, to sobie odbierzemy. Tutaj możemy powysyłać jednostki. Delikatnie. Nawet jeśli by nas teraz full sendnął, to generalnie i tak nic nam to nie zrobi. Mamy pięćdziesiąt pięć procent i mamy czerwony interest rate, więc nie sądzę, żeby tutaj cokolwiek mu się mogło udać. I sendniemy go troszeczkę więcej, delikatnie. Otóż to. Ty pozabieramy jeszcze te boty, które tu nam pozostawały. I ciebie. Wykrzyknik jakiś nam tu powstał. Widzę. I sobie zabierzemy już wszystko ładnie. I może w zasadzie na zakończenie damy temu drugie miejsce. Więc wyczyścimy sobie tylko tego czerwonego. Drugą mapką, w którą sobie zagramy, będzie Afryka. Też będzie to free for all, więc nie będzie teamów. I postaramy się zrobić co w naszej mocy, żeby ją opanować. czterdzieści dziewięć osób jak na tak małą mapę nie jest to mało, niestety. Jest to bardzo dużo, niestety. I cóż, postaramy się tutaj na północy zacząć. Może się uda coś z tego ciekawego wytworzyć.
Chociaż zauważyłem, że bardziej na południu zaczyna mniej osób i mają później więcej terenu na mm, rozrastanie się. No chociaż jednak na północy jest więcej e, możliwości na full sendy i na darmowy teren po prostu na przejmowanie. Czyli bardziej na północy to raczej taka gra dyplomatyczna by była. Ale cóż, rozrastamy się powolutku. Możemy troszeczkę przyspieszyć delikatnie, żeby więcej tego terenu ugryźć sobie. Super. I możemy się jeszcze bardziej rozrastać. Ok. To i to też zabierzemy sobie. To sobie zabierzemy. I sobie popłyniemy tam delikatnie jeszcze. Widzę, że tu nikogo nie masz, kolego, więc wiesz, jak nikogo nie masz, no to nikogo nie masz. Okej. Ciebie zabierzemy. Do ciebie popłyniemy tutaj. Co ty? Czy ty jesteś botem? Ty nie jesteś botem. Czemu chcesz tu ode mnie coś? Nie wiem. Ale sobie popłyniemy do ciebie w zamian. Potrzebuję pieniążków, żeby zaatakować, więc na pewno tak to nie będzie wyglądało. Po prostu tutaj zaatakujemy. Ok. Jakiś player mnie zaatakował. Kto to, co to? Ten. Dobra. Polećmy sobie może tutaj jeszcze. Tutaj możemy sobie przejąć. Nie sądzę, żebyśmy nie tutaj jakkolwiek mógł trafić. I to sobie na pewno przejmiemy. Aha. Teraz tutaj. Ok. I teraz czekamy po prostu.
Super. Mamy troszeczkę miejsca dla siebie. No, chcę sojusz, bo jeśli nie będę miał z tobą sojuszu, to będzie marnie. Mm, ty chcesz do tego, nie. Ty tutaj powinieneś iść. Ty i ty i ty też tutaj. Definitywnie. Oj tak. To już. Ty robisz źle. Bardzo źle. Źle. Prawo na górę. W lewo. I w lewo. I ty w lewo na górę. Ja już mam bardzo mało procent, więc muszę kogoś zaatakować. Więc będziesz to ty. No i troszeczkę sobie tutaj dostaniemy. Bardzo przyjemnie. Już jesteśmy na szóstym miejscu. Gdzie jest korona? Korona jest na dole. To nie jest fajne. Powinni coś z tym zrobić. A ja ze względu na to, że mam dużo możliwości, no to będę musiał zaatakować kogoś, niestety. I za dużo nie dostanę. No, troszeczkę dostanę, ale nie tyle, ile bym chciał na pewno. Z kolei będę musiał zaatakować tego, no tutaj nie ma innej opcji w zasadzie. Ok, full send, tak, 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 tak. Dobra, starczy ci tego full sendu. Starczy ci, starczy. Przyjacielu. Z tobą i z tobą trzeba sojusz zawiązać. Tutaj jest, widzę, korona. Nie wiem, co on chce zrobić, ale jeśli chce mnie zaatakować, to atakuj. Jeśli mnie będzie chciał zaatakować, no to źle skończy, definitywnie. Tu widzę, że jest fajna opcja, więc sobie ją przygarniemy. Na pewno. No, troszeczkę tam nie za dużo, nie za mało, tak sam raz bym powiedział, tak w sam raz. E, I cóż, na pewno będę chciał, tak, no ciebie muszę uderzyć, no. Nie ma innej opcji. Bardzo dobrze. Które się stało?
Okej. I teraz Ottomana by pasowało zaatakować, chociaż nie wiem. Tam masz na dole troszeczkę problem. Nie wiem, czy go zauważyłeś. Czy jeszcze nie? Chyba jeszcze go nie zauważyłeś, więc ja sobie tutaj pójdę w prawo. Po prostu. I jeszcze mocniej w prawo sobie pójdę. I jeszcze mocniej w prawo sobie pójdę. U. Tutaj full send na mnie, tutaj z kolei ktoś full sendnął. Moim zdaniem spoko. Nie ma jakiegoś większego problemu. Coś za coś dostaliśmy w każdym razie. I tutaj tego pana będę musiał troszeczkę obezwładnić, bo mi psuje plany. Ottoman mnie bije. Czemu mnie bije Ottoman? Żegnam. I definitywnie nie. To jest mój teren. Definitywnie mój teren. I teraz wydaje mi się, że najlepszą opcją będzie zaatakowanie ciebie. Tak. Definitywnie ciebie. Kto mnie bije? Ty mnie bijesz? Okej. Tu chcę iść. Hmm. Nie. Nie będziesz mnie odsuwał. A nie ma opcji takiej. Nie ma takiej możliwości, przyjacielu. Nie będziesz. Nie. To jest mój teren. I koniec. Nie dostaliśmy się niestety do kolegi. Wybijesz go czy nie? Nie odsuniesz go? Nie odsuniesz go? No to dobra, no to ja też się będę uwalał na ciebie. Hmm. Nie polecam takich rzeczy. Okej. Będziemy go bili. Oczywiście. Atakuj. Otóż nie. Otóż nie. Po prostu nie. Po prostu nie. Teraz możemy sobie wziąć. Albo nie, nie możemy. Aż tak bardzo atakować. To nie.
No to nie. Dobra. Jakimś cudem nam się udało wygrać. <laughs> Nie wiem jakim, ale się udało, jak widać. Nie sądziłem, żeby się udało, aczkolwiek jakoś, jakoś poszło. Z kolei tak, tutaj pana definitywnie nie chcemy. I sobie może wyczyścimy, skoro i tak wygraliśmy już. Tak, żeby przyjemnie to wyglądało po prostu. A, gdzie ty jesteś? Czy to się coś nie zadziało przypadkiem złego tutaj? Co to za bot, który tak atakuje okrutnie? Ok, teraz jeszcze tutaj doczyścimy delikatnie. A tutaj widzę, że jest co nieco do doczyszczenia. Chociaż ty to może wróć, zaatakujemy od nowa. I tu jeszcze jesteś. I to już będzie koniec z nim. I w zasadzie... Mm, ok. I to jestem... Chyba ja. <laughs> Nie wiem, tak, to jestem ja. Super. Wygrana. Dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do końca. Zostawcie łapkę, suba. Zachęcam do komentowania. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!